Dzień dobry kochani, witam Was w czwartym dniu wyzwania EFT Spełnij swoje marzenie. Zauważ, co zmieniło się w Tobie przez te ostatnie dni. Może pojawia się mniej oporu, większa taka otwartość, że jednak może to marzenie się spełni. Zamknij oczy, pomyśl o swoim marzeniu. Zobacz, jak się czujesz, co mówi do ciebie twoje wnętrze. Sprowadź uwagę do centrum, do tu i teraz, bo z poziomu tu i teraz wszystko jest możliwe. I daj sobie te 3-4 minutki na tą rundkę. Weź głęboki wdech i wydech i standardowo zaczynamy od punktu karate. Mimo że czasami wątpię, że moje marzenie o może się nie spełnić, to otwieram się na nowe możliwości, które mogą przyjść do mnie z każdej strony. Nawet jeśli teraz nie widzę, jak miałoby się to wydarzyć. Mimo wszystko kocham i akceptuję siebie. I od brew po czubek głowy. Czasem wydaje mi się, że to niemożliwe, bo nie wiem, jak miałoby się to stać. Ale nie muszę znać wszystkich szczegółów. Wszechświat działa w niesamowity sposób, który czasami mnie zaskakuje. Otwieram się na to, że rozwiązania mogą pojawić się w nieoczekiwany sposób. Jestem gotowa zaufać procesowi.
Czuję, że moje marzenie jest coraz bliżej. Każdy dzień przybliża mnie do spełnienia mojego marzenia o Otwieram się na cuda i przyjmuję je z wdzięcznością. I głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak ci jest po tej rundce. Daj znać, jak się czujesz. Może jakieś ruchy w świecie zewnętrznym już się robią w kierunku twojego marzenia. I pamiętaj, że nawet jeżeli wydaje ci się, że coś idzie nie tak, to i tak finalnie wszystko działa na twoją korzyść i widocznie to się musiało stać, żebyś była coraz bliżej swojego marzenia, żeby właśnie się to wszystko spełniło. Dobrze, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia jutro. Buziaki.